Witajcie, środa to druga runda kwalifikacji Ligi Mistrzów i drugie spotkanie Lecha z azerbejdżańskim Interem Baku. Pierwsze spotkanie Lechici wygrali 1-0. Zaprezentowali się tam bardzo przyzwoicie jak na ten etap przygotowań. W rewanżu powinni sobie bez problemów poradzić z rywalem z Baku, który nie zaprezentował zbyt wielu walorów. Przed własną publicznością 15 do 17 tysięczną Lech, niesiony dopingiem własnych fanów, powinien bez najmniejszych problemów ograć rywala. W tym spotkaniu zagra bez jednego ze swoich czołowych pomocników, a mianowicie Tomasza Bandrowskiego. Jednakże mimo tego osłabienia Lechici powinni zapewnić sobie spokojne zwycięstwo w tym spotkaniu i awansować do trzeciej rundy kwalifikacji Ligi Mistrzów, gdzie najprawdopodobniej czekać będzie na nich praska Sparta. Zapraszam, eliminację Ligi Mistrzów, Lech, miejmy nadzieję w trzeciej rundzie.